Dzisiaj chcę Cię zaprosić, żebyś przeżywał swoje życie tak, jak przeżywają je dzieci, żebyś miał takie podejście do sytuacji, które Pan Bóg stawia na Twojej drodze, jak dzieci, bo dzieci mają bardzo dobre, bardzo zdrowe podejście. I takie podejście, jakie, o jakie Pan Bóg nas prosi. Nie mówię o, o byciu infantylnym, ale mówię o postawie prawdziwego dziecka, które jest, które ufa swojemu tacie, które, e, które odpoczywa w woli swojego taty. Taka bardzo prosta historia. Chłopiec, mama zabiera swojego syna do szpitala, ponieważ ma rękę na temblaku, mają, mają tak ułożoną na temblaku, no więc potrzeba jakiegoś rozwiązania, więc idą do lekarza i syn wychodzi od lekarza z ręką włożoną w gipsie i wychodzi skacząc, ciesząc się niesamowicie. Ma, mama lamentuje, oczywiście mama płacze. <clears throat> Mama płacze, bo nie spodziewała się, że sytuacja jest tak ciężka i tak, tak trudna, że będzie trzeba dziecku włożyć rękę w gips. A dziecko się cieszy, bo będzie miało gips, bo ma gips założony, bo będzie, bo będzie można się podpisać na tym gipsie, bo, bo, bo ma gips, po prostu się cieszy. I taka sytuacja, taka sytuacja pokazuje nam, że będzie nam dużo, dużo łatwiej przeżywać trudne sytuacje w naszym życiu albo sytuacje takie, których nie rozumiemy, albo które nas przerastają, jeżeli będziemy mieli podejście właśnie takiego dziecka. Dzisiaj przypada mi nosić gips, więc noszę gips. Jutro może tego gipsu nie będę miała i też będę szczęśliwa i też będę się cieszyć, bo obie te rzeczy przychodzą z ręki mojego taty. Podarowuje mi je mój tata, który mnie kocha, który mnie kocha nieskończenie wielką miłością. I ja w tej miłości mogę odpoczywać. Więc chcę Cię zaprosić dzisiaj, żebyś pamiętał bardziej o tym, kto daje, a nie i nie skupiał się na tym, co otrzymujesz.